Witam wszystkich serdecznie. Gołąbki siadają, goniałem je tutaj. Jeszcze tam Budapeszty są u góry. Fajna niedziela, ale no, muszę ustawić inaczej. Fajna niedziela. Gołąbki sobie fajnie latają. Ojejku, zaraz posypię im trochę. Tam u góry jeszcze bardzo wysoko latają Budapeszty. Co to je wystraszyło? Nie wiem. Nie wiem, co je wystraszyło. Ale wystraszone są. Może jastrząb. A nie, tam z tyłu psy u sąsiada są. <laughs> Ale wystraszone. A już widzę, no. Tak, tak. To sąsiad coś tam z tyłu. Dobra, na razie pauza. Dobra, sąsiad tam z tyłu jakieś pranie sobie powiesił. Ładna pogoda. Gołąbki latają. Wysoko latają, tam jeszcze część siada, część lata. Ale mówię, słońce duże, fajne. I one sobie klepią mi tutaj. Nie chcą za bardzo latać. Zrywają się trochę, ale no, murzynki są. Perłowe pasiate już są sprzedane, także kolega je w piątek będzie miał. Dobrze, naprawdę dużo, dużo było chętnych na sztuki, na pary. Nie, ja powiedziałem, że chcę się pozbyć na wszystkie razem chciałem sprzedać, nie chciałem na sztuki. Ja chciałem się pozbyć, a nie tam handlować ich tam. Także perłowe są sprzedane. Tiplery powędrują do kogoś. Tak jak mówiłem, wybiorę kogoś tam jakoś, zobaczymy. W każdym bądź razie będę chciał Te tiplery plus jeszcze coś dołożę, ale to tak wymyśliłem, bo naprawdę dużo chętnych jest, każdy chce te tiplery. To są lotne tiplerki, fajne. Dużo osób je chce. I słuchajcie, te tiplery zrobimy coś takiego, że ja je komuś po prostu drogą jakiegoś tam losowania, jakiegoś tam coś wymyślę, ale na pewno kogoś wybiorę w jakiś sposób, będę chciał to nagrać i pokazać, ale w momencie, kiedy będzie 1000 subskrypcji. Słuchajcie, dlaczego? Już Wam mówię. Patrząc w statystyki kanału, no jestem przerażony. Słuchajcie, oglądacie mnie. W ogóle oglądalność jest dosyć fajna, a subskrypcji jest tylko 25% tego, co mnie ludzie oglądają. Także słuchajcie, ci, którzy oglądacie i nie chcecie subskrybować, zachęcam Was. I z chwilą, kiedy będę miał 1000 subskrypcji, tak wymyśliłem, że te tiplery plus jeszcze coś dołożę, niespodzianka i komuś to przekażę. A to jest naprawdę, naprawdę to jest nic takiego, nic trudnego. Chwila, bo kolega do mnie idzie. Dobra, jestem. Patrzę tam u góry. Pocztowy jakiś siedzi. Zaraz go wygonię, nie chcę go tam. Także mówię, przy 1000 subskrypcji, tam jest 700, 300, brakuje, to uważam, że to jest i na pewno komuś to przekażę, nie? Także tak wymyśliłem, tu mi kolega podsunął taki pomysł. Uważam, że to będzie w porządku. A to, co podaruję i te tiplery i tą niespodziankę pokażę na filmie osobnym. Także na pewno będzie coś fajnego. A patrzę, bo nie widziałem drugiego białolota. Widzę tutaj u góry jest, dobra. Ojejku.
Tam chcecie jeszcze, pisaliście, że chcielibyście perłowych jeszcze białych. Ja perłowych białych nie sprzedaję. Perłowych białych nie sprzedaję, ale jak coś będę miał do sprzedania, to na pewno na filmie to pokażę. A, drugi kolega do mnie przyjechał. No ale ten posiedzi już dłużej, także muszę kończyć. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się.